Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, kontynuujemy tutaj, oj, coś destabilizacja jest gdzieś, nie wiem, gdzieś pływaczek chyba.
Tak, tutaj różne rzeczy się dzieją, ale tych małych jest.
O, właśnie, ja trochę zaspałem, moi drodzy, bo musiałem, słuchajcie, włączyć nagrywanie, ale już zaczynamy, czas nam tutaj destabilizują. Ja już tu zaczynam strzelać do tego pływaczka.
Cztery.
Dobrze, i zobaczymy. Mamy, jak widzicie, dwadzieścia, ponad dwadzieścia tysięcy już,
Jest. dwadzieścia jeden, zaraz jest dwadzieścia jeden, mamy.
prawda? dwadzieścia jeden, no i od trzydziestu mamy chyba ten, ten e, legendarny pakiet, prawda?
Tak, dokładnie. trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści siedem, no będziemy walczyć.
trzydzieści siedem. Tak? Mam nadzieję, że w tym odcinku już nam się uda, już nam się uda osiągnąć ten cel.
Znaczy, tak, wiecie, te trzydzieści siedem to jest taka, nie, nie wiemy czy pewna do końca, bo to jest
Taki plan minimum.
tak, taki plan, na mojej wiedzy bazujemy troszeczkę. Nie wiem, czy dobrze kojarzę, ale tak, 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 bo ja miałem taki plan właśnie, zdobyć trzydzieści siedem i ja wiem, że to jest, jak grałem samemu, nie?
No właśnie, ale, ale myślę, że, że się jakoś uda.
Ja wiem, że to chyba jest na tą legendarną.
Dobra, pływaczki teraz.
Mam nadzieję. No wiesz, było dwadzieścia siedem, odblokowała się ta prawie legendarna skrzynia, no to plus dziesięć jest trzydzieści siedem i wydaje mi się, że chyba dobrze, dobrze kojarzę.
Możliwe, że tak jest.
No, zobaczymy.
Okej, bo czas nam tu destabilizują znowu.
Już tam idę, tylko tu mamy tych małych strasznie dużo.
No właśnie, to jest problem.
Już tam śmigam do ciebie.
Ja już tego pływaczka jednego tutaj pokonałem. Dacie radę?
Tak, strzelam w tego. Ale on mi zadaje obrażeń. Muszę uciekać.
No, będzie problem. Słuchajcie, mamy mało czasu. Oj, Mati, trzymaj się tam, bo to...
Trzymam się, trzymam się, idę do ciebie.
Dobra, ja tutaj jednego pływaczka zaraz... Jest, dobra.
Jest. Musicie, nie wiem, jakoś sobie ciut poradzić, bo,
Kolejne destabilizowanie tam jest.
bo ja mam osiemdziesiąt siedem, muszę tutaj pozbierać diamenty, trochę się uleczyć.
Dobra, z Kubą tutaj chyba uda nam się jakoś... Jest, jest subcio. Dobra, teraz się poleczcie, spróbujcie.
Śmigaj. Kuba, zostaw mi diamenty, błagam. A Kuba dobrze, bo się tak wkręcił na ten, wkręcił nagranie i możliwe, że też załapie się na tą postać. Wow, Mati, uciekaj.
Zbierajcie, zbierajcie, ja wam tu pomogę zaraz. Dobra. Dobra, pozbieraj sobie.
Tak, tak, właśnie. Staram się. Za czternaście to już, to już było na chwilę niemiłe.
Dobra, kolejne są z przodu, tylko tu jest teraz ten szef, szefu.
Dobra, to tam załatwcie, chyba dacie radę, nie? A ja tu poszukam diamentów.
Damy radę, jest jeden, drugi, poszło. Możesz tu podejść, tylko Kuba nam to zbiera, no tak. Chociaż nie, zostawił? Nie, nie zostawił.
Już tam idę.
<laughs> Co za Kuba. Fala dwudziesta trzecia, no dobrze, kolejni.
Dobra. Można powiedzieć, że jak będę się trzymał ciebie, to chyba przeżyjemy.
No, no, tylko pływaczki tu idą teraz znowu. Bo mamy bardzo mało czasu. Dobra, trzeba bić te pływaki, bo mamy mało stabilności, bardzo mała.
Biję go właśnie, biję, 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 biję.
Zobaczcie.
Tu, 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 tu. Jest.
Dobra.
Będzie trzeba się skupić, bo która to jest dwudziesta trzecia? Kurczę, ale faktycznie to z tą stabilnością może być ciężko. Jeju, ile tu wyskoczyło. Będzie trzeba pilnować króla.
No właśnie. Najlepiej jakbyś się tutaj podszedł do mnie, bo jest dużo tych...
Ale króla tylko lekko się... Już, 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 już.
Sobie pozbieraj. Właśnie tu gdzie ja jestem, po lewej, bardziej w lewo. Ja nie wiem czy widzisz, tylko uwaga na ten promień, bo to...
Już idę. Widzę, widzę właśnie. Tak, na czerwonego.
Bo bardzo mało życia macie, a zaraz król przyjdzie i będzie problem.
Dobra, to teraz już mniej skupić się na komentowaniu, tylko grać. Fala dwudziesta czwarta.
Dobrze.
Teraz chyba nie będzie pływaczka. Czy będzie? Mam nadzieję, że nie będzie.
No ja też mam takie nadzieje, szczerze mówiąc. Oj, Kuba niepotrzebnie tam podszedł, to naprawdę niepotrzebnie.
Ta kula mi się nie podoba.
Plec, lewa, lewa, okej.
Lewa, lewa, lewa. Wycofujemy się troszeczkę.
Tak, do tyłu, do tyłu. Tu podchodzą niebezpiecznie blisko.
Pomogę Kubie. Przeżyjesz tam trochę. Widzę, że masz dużo życia.
No spokojnie, no spokojnie.
Dobra, bo tu Kuba ma tego dużego.
Uwaga, uwaga, za blisko podchodzisz.
Oddalam się, ale tego muszę załatwić. On sobie nie poradzi sam, dobra jest.
Dobra.
Jestem duży, trzeba pomóc Kubie. Wow, i mi chyba też. Mały.
Zbierajcie sobie życie.
Dobrze. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy, chciałbym zauważyć.
Subcio, to już blisko trzydziestki.
Jeszcze już blisko, bliziutko.
Dobra, pozbierajcie sobie to. Na spokojnie, bo zaraz król chyba będzie.
No. <clears throat> Teraz to będzie ciekawe.
Oho, król. No dobra, to trzeba go obskoczyć tam szybko.
Tak.
Ciekawe, gdzie się pojawi. O, dobra, idę tam do was.
Mam go, mam go, nie będzie destabilizował.
Dobra, idę tam do was. Dobra, jest. Z każdej strony.
Super, wsparcie. Czekaj, on teraz zniknie, czy jeszcze, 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 jeszcze?
Zaraz jeszcze, jeszcze. Dobra, okej, teraz zombie będą.
Dobra, teraz.
Trzeba jak najszybciej tych małych.
Gdzie ty jesteś tutaj? Dobra, ja tam będę się trzymał trochę was.
O, zombiaki. Dobra.
Życia. Trochę powiem ci, że udało mi się odnowić. Już nie mam tam czterysta, tylko tysiąc.
No to subcio. Dobra, trzeba się cofnąć jakoś to z głową. Uwaga, bo macie plecy jeszcze. Trzeba iść gdzieś w luk, w róg tutaj, gdzie ja jestem.
Plecy. Okej, tego tylko załatwię.
Macie plecy straszne.
Już. Już, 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 już.
Tu pomagam.
Idę, dobra, idę do ciebie.
Tutaj, gdzie ja jestem, jest bezpiecznie. To z...
Tam zobacz prawą stronę, czy tam czasem ktoś nie idzie. Nie, dobra, dobra, okej, to tu mamy stosunkowo spoko.
Nie, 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 spokojnie. Tylko Kuba tam.
Jasne, już.
Oj, dobra, w prawo, w prawo przejdźcie.
W prawo przymusimy ten śmigać, bo tu widzę, że idzie żołnierz, więc uciekaj za mną.
No, no, jak najszybciej. Trzeba pojedynczo, tam Kuba znowu został. Oj, tu jest jeszcze ten.
Ale ich tu jest, to masakra.
Dobra. No, już coraz trudniej się robi. Włączam dwójkę i zaraz tego hrabiego.
Ja też. A ja tu pilnuję lewej strony, żeby się nie przedostał za bardzo.
Gdzie jest ten hrabia? Tutaj, dobra, hrabiego.
Chwila, bo się skupiłem niestety na żołnierzu.
Dobra, też tam. Dobrze, jest, jest, okej, subcio, zostało jeszcze trochę.
Jest, jeden padł. To co, wycofujemy się, nie? Czy tak trochę, okej.
Niech Kuba sobie tam pozbiera i tego żołnierza jeszcze.
Niknął. Chyba Kuba też już zaczął łapać tą taktykę, którą wymyśliłeś, że wycofywać się.
No, to pojedynczo lepiej niż tam.
Tak, na jednym się skupić i wy, wytłuc.
Zaraz będę miał turbo.
Mi też zaraz dwójeczka się chyba uruchomi.
Dobra, cofnę trochę. Lepiej sobie cofnij stamtąd, bo zosta- i pozbierajcie sobie teraz te kryształy.
Tak, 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 tak.
Oni niech sobie chodzą.
Okej, to ja to na chwilę przetrzymajcie to, a ja pozbieram tutaj kryształy, gdzie ich na początku wy, wybijaliśmy. Trochę mi życia to. Jakby był problem, to gadajcie.
Nie, jest na razie spoko.
A, ja mówię w liczbie mnogiej, gadajcie.
Dobra, jest, jest, jest król. Trzeba teraz króla jak najszybciej jakbyś podszedł, bo wtedy teraz już, teraz już można, nie musisz ten, zbierać tego.
Tak, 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 idę. Dostanie
Dobra, jest, subcio.
chyba finał. Król wszystkich pór roku.
Teraz się wskrzesimy.
Dostałem osiągnięcie.
Wow. No dobrze, zobaczmy co teraz.
To było ciężko, ale...
No ale do trzydziestu zaraz pewnie dobijemy, już dwadzieścia osiem jest.
Prawie dwadzieścia dziewięć. No słuchaj, jeszcze osiem.
Tak, tak.
Mega spina i mam nadzieję, kurczę.
Dobrze, damy radę. Teraz jest chyba łatwiej będzie.
Ja bym się z tej legendarnej bardzo cieszył.
No ja również, jakbym miał część do cytryna, to też jeszcze bardziej. Dobra, już idę tam do was.
Przy tej fali jeszcze nigdy nie byłem.
No i ja już nie pamiętam, gdzie doszliśmy z Sołem, tak szczerze.
No i słuchaj, jeszcze bo tym, o tym shieldzie, no i będziesz mógł bez problemu sobie ruszyć z serią, bo na ten, na Androida też jest pełno plantów właśnie.
A właśnie,
Takich bardziej platformowych, ale też fajnie się w to gra.
no ja miałem problem z plantami, z dwójką, Plants versus Zombie dwa, z, tego, z tym Tower Defense'em, bo niestety czasami jak mi się crashował tam komp, to mi cały zapis się usuwał i trzeba było od nowa.
Tam nagrałem parę odcinków. Mhm.
Także to jest straszne, naprawdę.
Tak, tak, tak.
Strasznie się irytowałem. Miałem dwa podejścia do planców i zawsze mi crashowało i zawsze już, już mówię sobie trzeci raz już nie będę grał, no ale Ale zobaczymy, może właśnie ten Nvidia Shield mi pomoże w tym.
Mhm. Tak, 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 tak. Znam ten. Naprawdę ci polecam Shielda, fantastyczny ten tablet.
Wiecie co, nie, nie robimy tego dodatkowego zadania, nie ma sensu raczej, lepiej się skoncentrować na...
No tak, lepiej skupić się, żeby przeżyć, nie?
Tak, tak.
Ale nie wiem, czy nie załatwić przynajmniej jednego nagrobku, bo będzie ich wtedy mniej chyba.
No tam, tam gdzie Kuba idzie, to tam najwyżej podejdziemy.
No idę za tobą właśnie, jestem centralnie za tobą także.
Dobra, ja spróbuję ten nagrobek jakoś.
No ale to fajnie wygląda, Gwiezdne Wojny.
Dokładnie. Oj, już niestety muszę... Laser musi mi się odpocząć, musi odpocząć. Dobra, tu tego pana zaraz...
Na lewo był duży, chodzący, o tu jest na lewo, stodoła.
Dobra, zaraz go... Pięknie. Dobra, teraz...
Muszę skojarzyć, a tu jesteś. Jakby co, to na lewo uciekamy, co nie?
Wiesz co, no, no tak, tam gdzie jest ten chodzący, ale chyba nie będzie tak źle.
Ale wydaje mi się, że bez problemu chyba łykniemy to. Ja tu cały czas patrzę na te diamenty lewym okiem i już tak coraz bliżej.
Tak, coraz bliżej do celu.
Na odłamki czasu.
Dobra, i został jeszcze jeden ten.
trzydzieści jeden.
Ale są coraz mocniejsze i wytrzymalsze te, te stwory.
Tak, tak. A nie wiem, to jak zdobędziemy te trzydzieści siedem tysięcy, to co? Przerywamy i po, dajemy się zabić w tej nieskończoności, czy wal, wa, walczymy ile damy rady, tak?
No spróbujmy do końca, no zobaczymy, nie? Tak, ile damy radę, ile fabryka dała.
Najwyżej po prostu odcinek będzie dłuższy. A podejrzewam, że każdemu widzowi, kto ogląda Planty, który ogląda, i tak się to spodoba.
Tak. Na pewno się spodoba, tak.
Także walczymy.
Jest trzydzieści dwa prawie.
Do ostatnich sił. Wiesz co, pływaczek. Ja bym się teraz, biorąc pod uwagę fakt ostatniej fali, znaczy ostatnich pięciu, to załatwmy te pływaczki, żeby nie zde...
No. Tak, jak najszybciej trzeba.
Pare, pa, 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 pa. On teraz już zaczął strzelać. Czy on poprzednio też strzelał?
Nie, chyba na początku nie strzelał, tak mi się coś wydaje. Dobra, ja muszę tu troszkę wrócić.
Tam coś spadło, ten spływaczka, więc możesz pozbierać.
Dobra, zbieram. No już teraz leczymy się troszkę mniej.
Kurczę, ile on ma życia!
No i bardzo jest tu dużo sobie... Gdzie jest Kuba w ogóle? A tam jakoś daje sobie radę chyba.
Tam, tam, tam. On tak jakby chyba idzie za nimi. One ciągną do nas, a on ich wali od tyłu.
No to dobrze.
Takie mam wrażenie. Choć nie, teraz się skupiły na nim.
Dobra, to jednego zaraz będziemy...
Niebieski.
Pięknie, super, dobra.
Jest.
No to mamy trzydzieści dwa.
Chyba nabieramy troszeczkę wprawy w tym, co robimy.
Tak, Kuba też zaczął współpracować, no ale w sumie mu się nie dziwię, że tak trudno, bo nie ma komunikacji z nim, więc to też nie można być...
Dokładnie, nie ma komunikacji.
Oj, pływaczek idzie, trzeba tam dojść do niego.
Ale tu też fala między tym pływaczkiem. Ja pójdę bokiem, wiesz co, nie wiem, bokiem i tego pływaczka załatwię. Chyba że tam jakoś przechodzicie.
Ja też idę.
A widzę. Ej, jeszcze łat-, łatwiejszą drogę znalazłeś. Pomogę ci z nim i zaraz będziesz miał z lewej strony małe gnomy idą.
Nie wiem, czy dam rady. Dobra. Subcio, ja się tu podleczę.
Oj, widzę, że Kuba ściągnął na siebie ładny ogień.
Zaraz mu tu pomogę.
Ja też właśnie już tu, o. Nawet szybko pykło.
Dobrze, poszło.
Patrz, trzydzieści cztery już prawie, już prawie trzydzieści cztery.
Zaraz, da, na pewno się uzbiera, prawda? Chyba nie jest tak źle. Ważne, żeby nie tracić tego życia przed królem, bo to potem jest problem.
Chyba nie, chyba dajemy sobie radę. trzydzieści, aha, teraz będzie król.
Mm, szczerze to nie wiem.
Bo czekaj, dwudziesta dziewiąta trzydziesta, teraz król.
Teraz będzie król? Tak, tak, dobra, to chodźcie razem gdzieś.
No.
No dobra, są, jest, jesteśmy razem.
Fantastycznie. Gdzie on jest?
To dobra, jest niedaleko, lecimy, lecimy.
Jest, idę, idę, idę.
Jak najszybciej tam do niego. Boże, uciekł mi, co za gość. Macie go?
Tak, tak, tak. Centralnie w nas wali.
Dobra, ja tu zaraz... Jest, dobra.
Jest, zniknął.
Destabilizował nam czas, ale...
Wiesz co, idę do ciebie.
Trzeba go jak najszybciej tam upolować.
Ja nam wyczyszczę plecy, przynajmniej się postaram. A to jest, ej, jest drugi król.
Jesteście tu? Dobra. Jest dwóch?
No, a czekaj, w kogo ty teraz strzelasz?
Ja w króla strzelałem, tylko gdzie ten Kuba?
Wiesz co?
Oj, niedobrze się tu dzieje, <laughs> powiem szczerze.
Ja też. Masakra.
Dobra, dacie radę?
Ja uciekam.
Uciekasz, dobra.
Jak co, to też uciekaj. Bo nie będzie destabilizacji, a warto przeżyć. Uff, ledwo, ledwo.
Ja mam na razie nie, nie tak źle jest ze mną, także wy sobie się pod...
Widzę, a ja się jakoś wpakowałem, jeszcze od tyłu mnie zaszli. Ja tu z boku postaram się jeszcze troszeczkę przeżyć. Już tam,
Wy się tam zajmijcie małymi, ja tutaj uciekam za tym królem. Dobra, uciekam stąd. Król mnie to...
już ci tam pomogę, bo trochę życia nazbierałem.
Macie bardzo mało. Widzę, że Kuba już tutaj tak średnio z Kubą.
Nokautowany. Dobra, ja życie pozbierałem. Już ci tam pomagam.
Dobra, poszło.
Poszło?
Ale nie ma, nie było fali arcywrogów, tak szczerze mówiąc.
Uff.
Ciekawe dlaczego.
Nie wiem, może nam już dali, dali troszeczkę fory.
Dali spokój. <laughs> No i chyba się udało, prawda?
Patrz, ile mamy.
Chyba się udało.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że się nie mylę z tymi trzydziestoma siedmioma.
Jesteś w zielonej ćwiartce. Ciekawe.
Ale co, walczymy jeszcze, nie? trzydzieści jeden. Faktycznie zmieniło się.
No tak, tak. Dajemy.
Zmieniło się otoczenie.
Ciekawe, czy tutaj się uda pokonać ich.
Dobra, ale już moja radość wyskoczyła z poziomu osiemdziesiąt do stu, także ja już jestem zadowolony.
Idę tam do was. No, to bardzo dobrze.
Jest gitara.
Teraz możemy iść po rekord. Ciekawe, jaki był największy rekord pokonań.
Wiesz co, jak patrzyłem na na przykład rekord, jak szybko ludzie potrafią przejść strzelnicę, to nie chcę patrzeć na nieskończoność, bo wyjdzie na to, że raczej grać nie umiem.
<laughs> No, też mi się tak wydaje, że raczej raczej chyba będziemy mieli długą drogę, żeby tam...
Także da, ja sobie daruję troszeczkę. Tam ludzie, widziałem strzelnicę w jedenaście sekund chyba pokonują.
Naprawdę?
Mhm.
A strzelnica gdzie można zagrać? Bo ja jeszcze nie miałem okazji, szczerze mówiąc.
Nie byłeś na strzelnicy?
Nie, nie byłem jeszcze.
Eee...
Oj, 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 ale mnie tutaj... Wiesz, wiecie co?
Już, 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 już.
Najwięcej to obrażeń zadaje ta chmura.
Tak.
Strasznie mnie tutaj pokarała.
Wszedłeś w nią?
Tak.
Strzelnica jest w tych, w kanałach. Na pewno byłeś w kanałach, czy nie?
Byłem w kanałach, ale nie miałem okazji. Ale no, to widzisz, to ja będę musiał tam...
Tam za pięć gwiazdek się odblokowywuje dojście do strzelnicy i tam jest taki przemiły gnom, który rzuca konfetti i można sobie tam trenować. To jest taki tor przeszkód. Strzelasz po prostu.
Aha, no to super, no to będę wiedział. No dobra, pływaczki, no nie.
Hmm. Gnomy. A ile ty już masz odcinków z plantów nagranych?
No, koło osiemdziesięciu.
Tak w sumie. Wow.
No ja dość dużo grałem.
To ja jeszcze nie dobiłem do tej liczby. Wow, wow, ej, czerwona kula! <laughs> Ale wszedłem w nią. Sakra.
Musicie mi pomóc tutaj.
Już idę właśnie, bo tak miałem uruchomioną drugą umiejętność, a kula mi wy wyrosła na drodze, a nie mogłem szybko uciec. Już, bo mi zablokowało.
Dobra, jest, udało się.
Ja te ja biorę te, te gnomy, o tutaj. Jednego wziąłem na siebie.
Dobra. Gnomi pływaczek kolejny, dobra, ja tam lecę szybko. Nawet więcej jest tych, ojejku, to zajmijcie się jednym.
Ja też. Widzę, widzę, widzę. To ja, ja biorę tutaj jednego. Wow, masakra, ile, a ile tych na dole wyskoczyło? Ja pierdziu.
No, jest coraz gorzej.
Zielona ćwiartka jest niefajna. Ale gnomi pływaczek jeden padł.
Dobra, udało się.
Ups.
No to ładnie, no to teraz będzie problem.
Nie wiem, co się porobiło, ale... I
Musiałeś wpaść właśnie w tą chmurę, wiesz?
ja ci powiem, historia polega na tym, że no, obserwuję ciebie.
Aha, tylko ja zostałem, tak? No to ładnie. No to ładnie.
Może, może. Ale nie widzę tej, nie widzę jakby długości fali. Ile jeszcze, jaka długa jeszcze jest?
No bardzo niewiele mi zostało, chociaż są ci najtrudniejsi, tak?
Widzę, widzę ich.
Oj, kurde, <laughs> źle się odbiłem. No i tu jest ta chmura, no niedobrze.
Wiesz, jak padniesz, to się nic nie stanie, bo mamy trzydzieści siedem.
Spokojnie.
Powiem ci w sekrecie.
Przyjdzie król, to i tak padnę, także.
Tu jest, ja mam taką przykrą informację na, na środku ekranu. Odrodzisz się po ukończeniu fali.
Aha, po fali. A, no to spokojnie, to jest, damy radę.
Tak, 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 tak.
Tylko muszę...
Tak, bo to jak... Chyba nie po królu. To nie, bo, bo wtedy Kacpra odrodziła akurat po królu, ale to chyba był taki zbieg okoliczności, mi się wydaje.
Myślałem, że to po królu, a to po fali. Aha, no dobra.
Tak, tak jak w tych w operacjach czy na ogrodzie Garden Ops z jedynki, nie?
Mhm.
Tam się zawsze po fali odradzało. Z tego co pamiętam.
No to chyba się udało.
Ihiu! A dlaczego mi tylko pięćset życia ta gra dała?
Oj, to niedobrze, to zbierajcie.
No zbieram, zbieram. Gro cudowne.
Fala trzydziesta trzecia. No nie wiem, czy podołamy, <laughs> ale zobaczymy.
Ja bym najchętniej twoich pleców się trzymał. Bo widzę, że ty tu fajnie umiesz celować, wszystko grasz. Chyba naj, najlepiej z nas. Także ja tu za tobą. Destabilizacja czasu kto? Aha, znowu on.
Pływaczek. Dobra, to ja tam podlecę.
Prawą stroną przecież, tak? Kuba padł.
Kuba znowu padł na ziemię. Oj, będzie problem, szczerze.
No bo go zaskoczyli, zaskoczyli.
Chyba już nie damy rady.
Zaskoczyli go.
No, te pływaczki też bardzo dużo...
Dobra.
Dobra.
Wiesz co? Chyba nas rozdzieliło niestety.
Jakoś damy... Spróbuj tam uciekać. Zawsze pamiętajcie, żeby z tej jedynki korzystać, bo to jest bardzo fajne.
Tak, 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 tak.
Szybko, szybko można uciec wtedy.
Hej, udało się. Dobra, no to ja się będę wycofywał. Jak nie padniesz szybko, to ja chyba tu dam radę z nimi.
No, ja mam tutaj dwóch, co prawda, ale...
Tak, ale wycofując się chyba podołamy. Ta kula czerwona mi się wydaje, że ona szybciej po prostu śmiga. Tak.
Możliwe, że też więcej obrażeń zadaje.
Jest szybsza. I wydaje mi się, że się spotkamy za chwilę, bo widzę, że cofasz się w tym samym kierunku co ja.
No, zobaczymy.
I jest. Idę ci pomóc. A nie było nawet trzeba.
Dobra. Wow.
czterdzieści jeden.
Ciekawe, no. Jak to tam pójdzie nam. Co teraz? No nie, pływaczki. No to to już będzie trudne teraz, bo jak trzy nadejdą na raz, to...
Fala ataku pływa... Fala ataku pływaczków. Tego jeszcze nie było.
Dobra, jest jeden pływaczek.
I wiesz co? Wyskoczyła dodatkowa kula. Ta taka niefajna.
Naprawdę? No to super.
No za tobą jest taka pomarańczowa.
Za mną?
No za tobą jest zaraz czerwona, a tak jeszcze dalej jest pomarańczowa.
Aha, widzę, widzę, no, no.
Nie bezpośrednio za tobą. Wow, ale trafiłem na obie naraz. One się jakby ścigają mnie, a ta żółta jest jeszcze gorsza od tej czerwonej, bo jest jeszcze szybsza.
Znowu nam stabiliz- destabilizują.
Widzę, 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 śmigam tam.
Tu kolejny idzie. No, oj, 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 oj. Nie dam rady.
No, powiem ci, że jest ładny, ale bajzel.
No, raczej będzie koniec.
Żółta i czerwona kula w jednym miejscu. Nie dałem rady.
No, zdestabilizują nam czas. Ja już też nie dam rady tutaj.
Ale i tak się wykazaliśmy. Jest postać.
Pływaczka.
O, jej, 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 szkoda. Szkoda, ale i tak myślę, że nagroda będzie dość dobra.
Ale dalej. I tak, i tak. Teraz to jest ten moment.
Zobaczmy, co tu się stanie.
Uwaga. Widzę cię po lewej stronie.
Ja właśnie, ja ciebie po prawej, a Kubę po lewej. O, no ale myślę, że na spokojnie teraz się uda.
Okay, teraz chyba było dziesięć czy osiem. Skrzynia dobrodziejstw. Musi wyskoczyć ta skrzynia Infinity Infinity.
Zobaczymy, co tutaj wyskoczy nam. Mam nadzieję, że coś dobrego.
Tym razem się nie mogłeś mylić.
Skrzynia radości.
Dobra.
Czyżby? Oj, mamy bardzo mało.
Cicho, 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 cicho.
Jest! Uch. Super.
Ale fart. A to nie było czasem za czterdzieści, a nie za trzydzieści siedem?
Możliwe. No to tak, tak na styk w sumie.
Na styk. Okej.
Mam, jest, udało mi się. Jest, udało mi się odblokować imprezowego cytryna.
A ja dostałem ten, część górną od imprezowego chyba cytryna, od tego takiego pomarańczowego.
No i super, no to bardzo fajnie. Dziękuję wam, słuchajcie, dziękuję za grę, Mati.
Tak, dzięki dokładnie.
I moi drodzy, tak jak mówiłem, Mati ma też swój kanał, zapraszam was do niego, on też gra w Plants versus.
Dzięki. Macie.
Zombie.
Tak, a ja was zapraszam do Brota, bo jeśli u mnie by nie było akurat odcinków, to zawsze macie u Brota, nie? Także. No i mamy nadzieję, że tak, nawzajem.
No właśnie, także zapraszamy się <laughs> razem, tak? Tak, dziękuję w takim razie wam za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się, miłego dnia, hej.